W szczególności w pierwszej połowie zespół bardzo dobrze zagrał. Tak jak żeśmy chcieli, tak zagraliśmy. Może te ostatnie 10 minut drugiej połowy było z takim polotem. Może przyjęliśmy taki styl gry zespołu gości i może to tak wyglądało, takie dwa ognie w cudzysłowie. Te kary były, tylko my żeśmy dostawali, drużyna gości może miała z jedną karę dwuminutową, my mieliśmy ich 16 minut. Nie wiem, uważam, że połowa minut była niesłusznie, żeśmy byli ukarani. Piłka ręczna jest gra kontaktową i to trzeba do tego tak podchodzić. Nie było złośliwości, także nie wiem, skąd te kary.
Kontrolowaliśmy wynik od początku spotkania i może troszeczkę za dużo pozwoliliśmy na grę z kołem rywala, ale myślę, że wynik najważniejsze, że 3 punkty zostają w Grudziądzu. Kilka uwag ze strony sędziów było, ale to jest już za nami, jest zwycięskie spotkanie i 3 punkty zostają w Grudziądzu, to jest dla nas najważniejsze. Tych dwuminutowych kar troszeczkę się posypało, ale też moim zdaniem to wynikało z tego, że przeciwnik, którego nie znaliśmy, bo to jest Beniaminek z trzeciej ligi, nie znaliśmy chłopaków, nieraz w dziwny sposób reagowali w ataku, dlatego też nieraz gdzieś te dwuminutowe kary łapaliśmy.
Cieszy, że mamy trzech bramkarzy, trzeba jeszcze policzyć czwartego bramkarza i piątego naszego wychowanka. Mamy w sumie 5 zawodników w bramce i można wychodzi na to, że można na każdego z osobna liczyć w tych trudnych sytuacjach. Taki moment, że przyjęliśmy styl gry zespołu gości i to wyglądało na takie ganianego dwa ognie, tak jak mówiłem wstęp na początku, i to zaważyło, że to spotkanie się zakończyło różnicą 8-9 bramek. Ale nie o to chodzi, nie chodzi o tutaj pokonanie zespołu 20 bramkami, tylko chodzi o te założenia, jakie mieliśmy dla siebie przedstawione przed meczem. I to było realizowane, cel był zrealizowany w 80 prawie że procentach, wygrany mecz. Ostatnie może 10 minut spotkania miało wiele do życzenia. Na pewno będziemy pracowali, mamy mecz kolejny w Tczewie z zespołem, który spadł z pierwszej ligi. Wiemy mniej więcej, możemy się spodziewać, co będą grali. Dzisiaj żeśmy taki tam sposób gry obronnej żeśmy przygotowali sobie, testowaliśmy w pierwszym kwadransie pierwszej połowy i myślę, że nie powinni nas niczym zaskoczyć. Martwię się jedynie o gwizdki, które będą też te same co dzisiaj.